Ciemność.
Ciemność, widzę ciemność. A podjaśniłem monitor. A!
Moment, co się dzieje?
Żyję! Musimy zginąć i się wczytać jeszcze raz.
Dobry pomysł. Strzelaj!
Mam jakieś problemy z dźwiękiem i zaraz znowu zginiemy.
Ja nie jestem... A, jednak strzelasz. Chyba.
No tak, ale czemu to nie dało dźwięków? Ja bym się spodziewał tu, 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 tu.
Spróbuj jeszcze raz. To jest z tłumikiem karabin.
Jo, to, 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 to. O, może być. Ja będę ja to tata robił. Gdzie on jest? Ja ta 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 ta. Ja ta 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 ta. Ja ta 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 ta.
Rakieta. O, spróbowała.
A nie trafił.
Dobra, luz.
Ja to ta.
<laughs> Misja stealth.
Ja ta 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 ta. O, jest problem. O, shit. Ja ta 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 ta. Ja ta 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 ta.
Dużo ich tu. Okej. Okej, to już słuchasz normalnie.
No tak, ale ja nie wiem, dokąd ja mam jechać, iść.
Ha. 417 to jest punkt, który ominąłeś, wszedłeś do czołgu i umarłeś.
A, tu są miny. Fuck. Nie widziałeś mnie? Nie widziałeś.
Pole minowe masz na myśli?
Tak się to robiło.
Ono rzeczywiście raczej się nie widziało. Plum? Plum?
Ja już nie pamiętam tej gry, człowieku.
Nie jest skomplikowane.
No ja wiem, ale tyle problemów z nagrywaniami było i żeby się spotkać w ogóle.
No tak. Ciężko jak się dwóch studentów studiuje.
No zwłaszcza jeżeli jeden studiuje na dziennych, drugi na... znaczy stacjonarnych.
Ja studiuję na obu.
No <laughs> właśnie.
Więc to jest trudne. Wow. Bez ślizgów.
Więc jeżeli chcecie robić zagrajmy wy, proponuję karierę solo. Chyba że chcecie być tak zajebiści jak my, ale nie chcecie robić nam konkurencji, bo bardzo nas cenicie.
Karierę solo. To tam byłeś. O, blisko jest.
No, aż go słyszę.
Dziwne dźwięki mają.
Tam jest C4.
Na niewidzialności przykleisz te 4 do pleców jednego z gości. Prawda?
Ale ja mam jeszcze rakiety.
No ale...
Albo rakiety, albo C4.
Możesz odłożyć to wyrzutnie rakiet.
Nie sądzę.
Okej, no to zostań na rakietach w takim razie. Będzie rozsądniej.
Dokładnie. Ale było coś jeszcze. Tajfun. Co mam? CKM?
I Gauss.
Gauss. Ale chyba wolę Tajfuna. Wchodzę na krótsze dystanse.
1440 kul. 12 razy 12 to 144.
Czy zauważyli mnie, no?
Wydawało mi się.
Whatever. Jesteśmy na stealth, tak?
A jak mam wiedzieć?
Przestańmy być na... Nie, czekaj. To było na stealth.
To jest jakiś pancerz.
Ulepszenie czujników. Nie to.
Dzień dobry.
Die, motherfucker.
No, Jesus, co to było?
Wow! Jakaś gałka oczna.
Whitley, właśnie zabiłeś Whitleya.
Jesus! Zaraz wezmę CKM-a z powrotem.
No, o, już po drugiej stronie.
Okej, to nie jest niewidzialność, to dobrze.
<laughs>
Wow!
Coś większego, tak?
Takie buty.
Rzuć rakiet?
Naturalnie.
<laughs>
Za moment. Ja ciągle zapominam o tym.
Że umierasz?
Chociażby. Przynajmniej jest checkpoint.
Jest, istotnie. Ciężko było pewnie tu zaprojektować checkpointy, skoro w końcu dali taki otwarty teren w miarę.
Dobra, najpierw się znikamy. Jest bateryjka nawet.
Namierzanie.
Dobra, sobie oznaczam.
Yep. Ale nie masz tak broni jeszcze cepickiej. Cepidów.
Jeszcze!
Cepidy. Jakby capiły.
Ej, ja tam jechałem wtedy. Dobra, teraz to ja...
Tak, tak. Wrócisz tam.
Nie, ja już to nie chcę.
<laughs>
Co to znaczy?
To jest jakoś daleko. Nie przejmuj się. To ten duży. Au. Uwaga, życie. Uwaga, uwaga, uwaga. Oh. Run, run!
And he survived that. Nie mogę się ruszyć.
Run!
Okej. Wiesz, wtedy byłem w bateryjce, to mogłem coś więcej.
No.
God damn it.
Znowu zginąłeś w taki sam sposób. Pojedyncza kula.
Ja biorę C4.
Znaczy technicznie to każdy ginie od pojedynczej kuli. Tej ostatniej.
Powinien. <laughs> No tak. Nie wiem, co oznaczam, ale oznaczam wszystko.
Czyli w sumie wiem, co oznacza.
Ładunek Rex to nie jest 4, to jest REX.
No dobrze.
I to nie... To... On się nazywa Rex, ale to jest skrót od czegoś. Jestem ciekaw, czy to jest, wiesz, przypadkiem wyszedł im skrót Rex, czy wymyślili coś, żeby to miało skrót Rex, ponieważ są takimi... Wow, mocno to widać.
Goodbye, motherfucker. God damn it!
Nie przejął się szczególnie.
Co to za kosmita?
Pójdziemy.
Mogę dostać swoją rakietę z powrotem?
Nie.
Dobrze.
<laughs> Trzy wyrzutnie. Trzy rakiety, trzy wyrzutnie.
Ja wiem czemu!
Tak? Bo on jest przy bateryjce?
Bo on jest przy bateryjce.
Ups, słaby rzut. Przeżyli. Dobrze.
Nie wiem, co się dzieje, ale sypię granatami.
No i dobrze.
Jesus. Nie miał być armor.
Dobra. Mój Boże, jaka masakra. Jeszcze pół pancerza masz.
God damn it.
1/3.
God damn it, daj mi zmienić broń.
1/3 pancerza. Dobrze.
No bo sobie odnowiłem.
No i dobrze.
Dobra. Again.
Została ostatnia rakieta.
To jest ten duży?
Nie. Tak. Nie. <laughs>
God damn it, die already.
To interesujące, bo jeśli... No właśnie. Duży musiał umrzeć gdzieś w międzyczasie?
Pewnie kiedy dostał rakietą.
Albo granatem.
Rakieta.
Okej.
Bo rakietę, pamiętam, posyłałem akurat w niego. Amunicja standardowa. Wezmę to. Mam jeszcze Gaussa, nie?
No. Chyba Typhoon będzie lepszy w tym momencie. Takie jest moje przeczucie. What?
Okej.
<laughs> To była pieśń, tak?
Okej, to się robiło tak. Dobrze. O to chodzi. Demet. No daj to.
Stabilizacja strzał z Typhoona?
No.
No, w sumie.
W końcu będzie.
Może się przydać.
Aha. Dobra. Okej, tego nie Lecę stąd.
Na razie wygląda spokojnie.
A, właśnie to, jeszcze jedno. Dip, dip, potato chill. Tu jest pan duży.
Nawet jak leży, jest większy od ciebie.
I'll take that.
Pożyczysz.
<laughs> Nie, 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 nie oddam mu. Jest moje teraz. Trzeba było nie umierać.
Pusto? A nie, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
O, co jest, ludzie, no uspokójcie się.
Za tobą też się pojawił.
Ja?
A nie, jednak nie. Są, ale dalej, na radarze w tle.
Ja nawet nie pamiętam, jak to strzelało.
Bardzo mocno.
A, pamiętam.
O, długo żyje. O! To było pastwienie się nad biednym zwierzęciem. Znaczy kosmitą.
Zaraz go steabaguję, spokojnie.
Co to za dźwięk?
No to coś. O nie, nie, nie mam, nie.
To jest ich działko?
No to nie, już nie idź.
Zaraz to się spróbuję z powrotem. O, au, uuu.
<laughs>
Jeszcze jeden tu jest.
Not for long.
Koniec energii.
Dobra, ale już mnie lubi, tak? Przepraszam bardzo, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Masz wsparcie dział. Co to jest?
Amunicja specjalna.
A, okej.
Karabin?
Skarb.
Mój karabin! My gun is bigger than yours.
No, niestety ten gość już nie żyje, więc nie możesz mu nawet zaimponować. Teraz po nim chodzisz.
A, zapomniałem o jednym. A, dobra.
No i dobra, już dobra.
Już sobie odpuszczę. Co ja tutaj miałem coś zrobić? Na górę wejść.
No, rozwalić baterię dział przeciwpowietrznych, które wyglądają jakby... No, strzelają piorunami w górę.
Michael! Artyleria! Uciszona!
Trzymaj się, prorok. Nadciągam.
Tak, ta polonizacja.
Jej, mam overload.
A, tak się to rozpoznaje. Luz! Jesus! Taktycznie położone to 4 by wystarczyło, ale...
Artyleria unieszkodliwiona. Lecę do strefy oczekiwania.
Dobra robota, Michael. Przechodzę do następnego celu.
A następnym celem jest...
Uwaga! Setici umacniają pozycję.
Następnym celem jest właśnie ta lokacja, do której jechałeś tym czołgiem. Ups. Stop, stop. A to boli? Wkurza cię to? Wkurza cię to? A to? Granat masz może? Bo oni tak stoją.
I'm not waiting. Ah. Wow, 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 wow. O nie, o nie.
Co to było? Snajpa? Granatnik? O, dużo ci zdjął.
No właśnie. Bo to był pan duży.
A.
A ja nie mam rakiet.
Trzeba coś wymyśleć.
Ale to się długo przeładowuje.
No, realistycznie długo.
A, mam rakiety.
Masz jedną rakietę.
Let's make it count. God damn it, nie chowaj mi się. Nie było mnie tu.
Bezpośrednie trafienie.
Nie, nie sądzę. Wow! To on tak może?
Najwyraźniej.
Rozpryskowy. Nie no, szkoda.
To jest przeciwpiechotne, ma napisane.
Ja wiem, że przeciwpiechotne, no ale nie mam nic lepszego. Mogę najwyżej to. Bezdźwięczna siła rażenia zwiększona z naciągiem i tyle.
Mhm.
O!
O! To ciekawe.
Tego się nie spodziewałem.
Też nie. Brawo! He be dead now.
Bo go rozmiękczyłem tym. A!
Rakietą.
Rakietą.
Nie umrzyj. <laughs> Od upadku. To było bardzo smutne.
O. I skanowanko.
Albo
Dokąd ja idę?
Tam.
A.
Tam, gdzie jest niebieski.
Może tutaj najpierw.
To jest dalej.
Aha, okej. A, zgubiłem się. Mamo! <laughs>
Niestety. Stupid lamp!
Samo się zniewidzielniło.
O, punkt kontrolny.
Punkt kontrolny.
To dobrze. To do wozu. Był. Chodź. Twoja kostka.
Ale mam pancerz.
Chciałbym mieć taki samolot. To jest fajne. Ma zawieszenie na wierzchu.
Awesomeness. A nie, są moje.
No.
Ale tutaj nie.
Promień wolności.
O nie, myślę, że mogę nie dać sobie rady z tym hakowaniem.
Prorok tu dowództwo Venom. Osłaniamy cię.
18 kilometrów ma ten dziura do naszego wymiaru. Czy tam technicznie oni są z naszego wymiaru, tylko z jednego drugiego końca.
Zmiana samochodu.
Pojazdu, tak?
Tak.
Au.
Teraz weźmiemy oponę. Żartuję.
Tam są.
You what you want. O! O, tego się nie spodziewałem.
Ha!
Ha.
No i zatkaną lufę. Jeden z nich podszedł i tak po prostu włożył palec. Albo w Battlefieldzie ktoś się podkradł, podłożył C4 i strzelił do nich z rewolweru.
No właśnie.
Te gnojki. Z C4. To i tak lepiej niż naloty.
Nie wybuchaj.
28% i 18 km. Dużo.
Prorok tu dowództwo Venom.
Nie.
Osłaniamy się. Zdejmij następną artylerię.
<laughs> Pełna szarża. Jedziesz tam i podkładasz. Jadąc.
Potrzebuję wsparcia ogniowego. W razie potrzeby odbiór.
Dalej, kontynuuj. Uhu. Tak, go, go.
Słowie!
No.
Utknąłem.
O. Stealth.
Okej. Chyba jednak będę go potrzebował tamtego.
On już został zniszczony, czy mi się wydaje? A nie, to nie ten. Au, au.
Nie widziałeś mnie. Nie widziałem. Nie strzelaj do mnie, jak mnie nie widzisz!
Wydaje mi się, że ci widział.
O, o.
<laughs> Przez pole minowe przed pojazdem pancernym.
Jesus! Koniec energii. Gdzie... O, to, o to.
Ciężkie twoje losy. Wow. To był snajper?
Był. <laughs> Tylko z drugiej strony jeszcze mnie ktoś uderzył.
No, tak to wyglądało.
A co do ciebie? Okej.
Kwadracik.
Kwadracik.
Kwadracik ochronny.
Dobra, to może co do ciebie?
O.
A więc tak zginąłem po raz ostatni. Znaczy, ostatnim razem.
<laughs> Po raz ostatni. To był ostatni raz, jak zginąłeś.
O, o. Zapomniałem, że ten pancerz.
Nie, dałeś radę. Ale mi koncept zaszarżowania na to się podobał generalnie.
No dobrze, czekaj.
C4? Nie. O, dobrze, że tu zahaczyłeś. Wyrzutnia rakiet się może przydać.
Też tak sądzę. Miałeś nie wybuchać.
Promień wolności to takie dziwne.
No.
Jak to mogło się nazywać po angielsku? Liberation Ray? Free Ray?
Ray of Liberty?
Potrzebuję wsparcia ogniowego.
W razie potrzeby atakować!
Ray of Freedom?
Daj mi jechać. Nie strzelaj do mnie. Nie umiesz strzelać, głupi samochodzik.
Wysiadamy.
Dobra. Nowy plan.
Omija się. Taktyczny odwrót.
Nie, nowy samochód.
Ile tu tych samochodów jest?
Enough is enough. Okej.
Ktoś się widzi?
Nie wiem skąd.
Też nie? Ale chyba zza pleców.
Ha. Nic tutaj nie było. Nic nie widziałeś. Proszę się rozejść do domów.
Nie wiem. Nie jestem pewien, czy oni mają domy.
No tak, w sumie czego innego by tu szukali.
<laughs> Zniszczenia. To głupi kosmici.
Gadasz jak Amerykaniec. No proszę cię. O, o.
Jak Amerykaniec.
Daj mnie tu wejść do środka. Dobra.
<laughs> I jesteśmy szczurem tunelowym.
Close enough. Ach.
Oślepiające niebieskie tunelowe światło.
Nie można włączyć lornetki, kiedy gapię się przez to coś.
Było ustalenie na temat tego, co to właściwie jest ta nanowizja? Bo to nie jest widzenie w ciemnościach.
Nie, to jest widzenie nano. <laughs> Tak.
Widzenie w nanach. Czyli tam, gdzie jest niebiesko, tam są nany, a tam, gdzie jest czarno, tam nie ma nanów.
Tak, tak. Wow, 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 wow.
Ups.